Witam Was w dzisiejszym poradniku, w którym pokażę Wam, jak włączyć licznik FPS na Steamie. Zapraszam do oglądania. Po uruchomieniu Steama wchodzimy w Steam, Preferencje albo na Windowsie w Ustawienia. Tutaj klikamy w grze. Tu mamy zakładkę licznik FPS w grze. I tu wybieramy sobie, gdzie chcemy mieć ten licznik. Ja wybiorę lewy górny róg. I to wszystko. Teraz, kiedy uruchomimy grę, wyświetli nam się licznik FPS, w moim przypadku w lewym górnym rogu ekranu. Możemy sobie wybrać kolor o wysokim kontraście. Jak widzicie, już wszystko działa. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie lajka i zapraszam również na moje inne filmy. Cześć!